Cześć, witam Cię na moim kanale poświęconym przygotowaniu motorycznemu. W pierwszym odcinku zajmiemy się tematem stabilizacji centralnej.
Na początku chciałabym Was jeszcze zaprosić do odwiedzenia mojej strony na Facebooku, gdzie niedawno pojawił się wpis na ten temat z kilkoma dodatkowymi informacjami, których nie będzie w tym filmie. Link podaję w opisie pod spodem. A teraz do rzeczy. Core to nic innego jak mięśnie położone głęboko w ciele, tuż przy kręgosłupie. Ich rolą jest zabezpieczanie kręgosłupa i sąsiadujących z nim struktur nerwowych przed uszkodzeniem wskutek jakiegoś niekontrolowanego ruchu, zarówno podczas dynamicznych akcji w sporcie, jak i czynności w życiu codziennym. Drugą funkcją stabilizatorów centralnych jest transferowanie sił na obwód ciała. Mówiąc prostym językiem, jeżeli centrum ciała jest stabilne, wówczas kończyny, czyli elementy obwodowe, mogą poruszać się z dużo większym przyspieszeniem i generować więcej siły podczas dynamicznych akcji w sporcie, takich jak rzuty, kopnięcia, skoki, zmiany kierunku biegu. Gdy centrum ciała, czyli tułów, jest słaby i niestabilny, nie jesteśmy w stanie generować tak dużych przyspieszeń i sił za pomocą kończyn, co z kolei przekłada się na gorsze wyniki w sporcie i większe ryzyko kontuzji. Wówczas w łańcuchach kinematycznych powstają tak zwane wycieki energii, słabe ogniwa, które znacznie ograniczają możliwości fizyczne podczas treningów i zawodów.
Ok, skoro już Was przekonałam, że stabilizację w sporcie trzeba traktować poważnie, teraz wyjaśnię Wam, co się na nią składa.
Centrum stabilizacyjne w ciele człowieka można porównać do pudełka albo do domu, w środku którego znajduje się kręgosłup. Od góry zabezpiecza go przepona, dach, od dołu dno miednicy, podłoga, a dookoła otaczają mięśnie przykręgosłupowe ściany. Jeżeli któryś z tych elementów nie funkcjonuje poprawnie i nie współpracuje z innymi, wówczas powstają wcześniej wspomniane wycieki energii, słabe ogniwa, ograniczające nasze możliwości do generowania siły i przyspieszeń za pomocą kończyn.
Teraz nasuwa się podstawowe pytanie, jak aktywować stabilizatory centralne i jak je wzmacniać, aby pomagały nam osiągać lepsze wyniki w sporcie i unikać kontuzji.
Zacznijmy od góry, czyli od przepony oddechowej. Kiedy bierzemy wdech, przepona obniża się, dzięki czemu ciśnienie w jamie brzusznej wzrasta, a kręgosłup pod takim naciskiem ma większą szansę pozostać nieruchomo, czyli ustabilizowany. Aby poprawnie nauczyć się stabilizować za pomocą oddechu, połóżcie jedną rękę na klatce piersiowej, a drugą na górnej części brzucha. Biorąc wdech, tą ręką, która się unosi, powinna być ręka leżąca na brzuchu. Jeżeli bardziej unosi się Wasza klatka piersiowa, oznacza to, że nie wykorzystujecie odpowiednio oddechu do stabilizacji. W tej sytuacji przepona nie obniża się maksymalnie, a co za tym idzie nie wytwarza odpowiednio wysokiego ciśnienia śródbrzusznego niezbędnego do stabilizacji kręgosłupa.
Jest to pierwszy niezbędny do opanowania filar stabilizacji centralnej.
Samo oddychanie to dość złożony proces, więc jeśli chcecie, abym nagrała o tym osobny odcinek, w jaki sposób używać swojego oddechu, aby poprawiać swoje wyniki w sporcie, dajcie znać na dole w komentarzu.
Drugi filar stabilizacji to mięśnie stanowiące ściany naszego pudełka, czy też cylindra. Zalicza się do nich mięsień wielodzielny, znajdujący się z tyłu, oraz mięsień poprzeczny brzucha, otaczający kręgosłup od przedniej do tylnej ściany tułowia, jak szeroka obręcz. Pomaga on dodatkowo utrzymać ciśnienie śródbrzuszne, wytworzone właśnie za pomocą dolnożebrowego toru oddechowego, o którym mówiłam wcześniej. Jak widzicie, kluczem do prawidłowej stabilizacji jest połączenie odpowiedniego oddechu z napięciem mięśni. Wracając więc do poprzedniego ćwiczenia, kiedy ustalicie już dolnożebrowy tor oddechowy, spróbujcie dodać do tego napięcie mięśnia poprzecznego poprzez zasanie pępka do kręgosłupa. Dwa podstawowe błędy, których musicie tutaj uniknąć, to powrót do oddychania torem piersiowym po próbie napięcia mięśnia poprzecznego oraz napięcie mięśnia prostego brzucha zamiast mięśnia poprzecznego. Dlaczego jest to błąd? Prosty brzucha, czyli popularny sześciopak, nie ma nic wspólnego ze stabilizacją odcinka lędźwiowego. Mięsień ten nawet się do kręgosłupa nie przyczepia. Jego funkcją jest zbliżanie klatki piersiowej do miednicy lub miednicy do klatki, czyli zgięcie tułowia, dlatego takie ćwiczenia jak spięcia, brzuszki, scyzoryki nie poprawią naszej stabilizacji centralnej, a u osób mniej świadomych swojego ciała mogą ją jeszcze bardziej zaburzyć. Jak wyłączyć mięsień prosty brzucha? Kiedy leżysz na plecach, spróbuj wcisnąć potylicę w podłogę. Mięsień prosty brzucha automatycznie odpala się, gdy zginamy szyję, jest to tak zwana synergia. W momencie, gdy zrobimy ruch przeciwny, czyli wciśniemy głowę w podłogę, zahamujemy tę synergię i wyłączymy go z pracy. Trzeci filar stabilizacji to mięśnie dna miednicy, stanowiący podłogę naszego budynku czy pudełka, w środku którego znajduje się kręgosłup. Jest to bardzo wiele małych mięśni, o których można by zrobić osobny wykład. Działają one podobnie jak mięsień poprzeczny brzucha, z tym, że nie otaczają kręgosłupa dookoła, lecz zamykają miednicę od dołu. Napinając się, pomagają utrzymać wytworzone dzięki oddychaniu dolnożebrowemu ciśnienie śródbrzuszne, stabilizując w ten sposób kręgosłup. To były podstawy odpowiedniego aktywowania poszczególnych stabilizatorów naszego ciała. Dopiero po zsynchronizowaniu pracy ich wszystkich powinno się zabierać za wszelkie ćwiczenia ciężkoatletyczne, takie jak przysiady, ciągi czy zarzuty. To właśnie prawidłowa stabilizacja zapewni nam brak wycieków energii podczas wykonywania ćwiczeń, przez co jesteśmy w stanie generować większe siły i przyspieszenia, a to z kolei przekłada się na dużo lepsze wyniki w sporcie.
Na dzisiaj to tyle. Jeszcze raz zapraszam do mojej strony na Facebooku, jak również do zostawienia kciuków w górę, pytań i komentarzy pod filmem oraz subskrypcji. W kolejnym odcinku poruszę temat, jak dobierać ćwiczenia stabilizacyjne oraz jak stworzyć z nich program, który pozwoli Wam osiągać lepsze wyniki w sporcie. Do zobaczenia, cześć!